Dzień dobry. Zapraszam dzisiaj na kolejną Różanoc, a w niej kolejna baśń Hansa Christiana Andersena pod tytułem Słowik. Posłuchajcie proszę. Zapraszam. Wiele lat upłynęło od zdarzenia, które wam chcę opowiedzieć, więc posłuchajcie, zanim ludzie całkiem o niem zapomną. Wiecie zapewne, że cesarz chiński jest Chińczykiem, zarówno jak jego dworacy i w ogóle wszyscy mieszkańcy tego kraju. Otóż pałac tego cesarza należy do najpiękniejszych gmachów w całym świecie. Olbrzymi, wspaniały i z najcieńszej porcelany, tak kruchej i delikatnej, że prawie dotknąć się do niej nie można. Dokoła pałacu rozciąga się ogród, pełen najrzadszych, najpiękniejszych kwiatów. Do tych ostatnich przywiązane są małe dzwoneczki ze szkła i srebra, które dzwonią, kiedy kto przechodzi. A to dlatego, aby nie zapomniał nikt spojrzeć na nie. Tak mądrze wszystko było urządzone w ogrodzie chińskiego cesarza. A ogród ciągnął się bardzo daleko i sam ogrodnik nie wiedział na pewno, gdzie się kończy. Bo też naprawdę nie kończył się wcale, ale łączył z lasem ogromnym, pełnym głębokich jezior i drzew starych, który dochodził aż do brzegów morza. Morze było błękitne i bardzo głębokie. Do samego brzegu przypływać mogły wielkie statki i zatrzymywać się pod gałęziami drzew olbrzymich, prastarych. Na jednym z nich, na niskiej zielonej gałązce, słowik uwił gniazdko i śpiewał. Co noc. Tak cudownie, iż ubodzy rybacy, którzy wypływali na morze dla zarobku, opuszczali sieci i siedzieli bezczynnie, zasłuchani w pieśń czarodziejską. Boże, jakież to piękne! Boże, jak on śpiewa! Powtarzali zachwyceni, zabierając się znów do roboty. Ale następnej nocy powtarzali znowu: Boże, jakież to piękne! Boże, jak on śpiewa! Z całego świata zjeżdżali się do Chin podróżni, aby obejrzeć cesarską stolicę, wspaniały pałac i ogród cudowny. Lecz kto z nich tylko usłyszał słowika, powtarzał bez namysłu: to najpiękniejsze ze wszystkiego. Powróciwszy do ojczyzny, podróżni opowiadali o cesarzu, jego pałacu i ogrodzie, o wszystkich cudach, które oglądali. Uczeni pisali o tem wiele książek, w których podziwiali rzeczy piękne, lecz słowik najpiękniejszy ze wszystkiego. Zapewniał każdy po kolei. Poeci układali nawet śliczne wiersze, chwaląc leśnego śpiewaka. Książki się rozchodziły szeroko po świecie, a niektóre zawędrowały do rąk samego cesarza chińskiego. Zasiadł w złotej koronie na kosztownym krześle i czytał, kiwając głową z wielkiego zadowolenia o przepysznym pałacu swoim i ogrodzie.
Ale słowik najpiękniejszy ze wszystkiego, powtarzało się na każdej kartce. Co to ma znaczyć? Spytał cesarz zdziwiony. Słowik? A cóż to takiego? W ogrodzie moim jest coś tak pięknego, że zachwycają się wszyscy podróżni, a ja dowiaduję się o tym z ich książek. I zawołał natychmiast szambelana. O czym była rozmowa z szambelanem i czego dotyczyła, to już w następnej Różanocy, na którą zapraszam. Pa, pa!